Witam, Marek z tej strony. W dzisiejszym filmiku chciałem opowiedzieć troszkę o VLANach. Czym jest VLAN, jak działa i po co w ogóle powstało coś takiego jak VLAN. Może zacznijmy od samego skrótu VLAN, no bo od czegoś trzeba zacząć. Więc VLAN to z angielskiego Virtual Local Area Network, czyli wirtualna sieć lokalna. Może pomińmy słowo wirtualna na razie, a skoncentrujmy się na drugim członie, czyli sieć lokalna. Czym jest sieć lokalna? Otóż sieć lokalna to coś, co z reguły mamy już w naszym domu na przykład. Jest to zbiór naszych urządzeń, które mamy w domu i które są podpięte do naszego routera, czy to przewodowo, czy bezprzewodowo. Tak więc nasz telefon, laptop, może telewizor nawet, czy drukarka bezprzewodowa tworzą jakąś tam właśnie sieć lokalną. Lokalną, bo wszystkie te urządzenia są w mniej więcej tej samej lokalizacji, jak nasz domek czy mieszkanie. Okej. A więc wszystkie te urządzenia, które wepniemy do naszego routera i wszystkie urządzenia, które się połączą z tym routerem przewodowo czy bezprzewodowo, jak mówiłem, utworzą nam jedną sieć lokalną. I wszystkie te nasze urządzenia w domu, jeśli im pozwolimy, będą się wzajemnie widziały i będą mogły się ze sobą komunikować. Ale filmik jest o VLANach, prawda? Więc gdzie tu jest ten VLAN? Co to jest VLAN? No na przykładzie naszego domu możemy powiedzieć, że wszyscy jesteśmy w tym samym VLANie. Czy nawet LANie, bo nie tylko wirtualnie, ale i fizycznie jest to tylko jedna sieć. Więc wszystkie te urządzenia są w tym samym Local Area Network, czyli w tej samej sieci lokalnej. Sprawa troszkę się komplikuje, jeśli chodzi o firmy i sieci w nawet małych, prywatnych firmach, że już nie wspomnę o większych firmach. Weźmy sobie taką małą firmę garażową, powiedzmy, żeby nie komplikować za bardzo, to mamy na przykład 4 komputery w tej naszej firmie i wszystkie są podpięte kablem do jednego switcha. Tak swoją drogą to w domu też jesteśmy podpięci do switcha tak naprawdę, a nie do routera. Tak jak wcześniej mówiłem, ale tak się powszechnie przyjęło, że to urządzonko w domu zawsze nazywamy routerem z jakiegoś powodu. Ale okej, wszystko fajnie. Wracając do naszego przykładu. Jeden komputer należy do prezesa, powiedzmy, czyli ciebie. Jeden do zastępcy, a następne dwa do, powiedzmy, kogoś z działu sprzedaży. No i wszystkie te komputery, jeśli są w tej samej sieci, to mogą się łączyć ze sobą bezproblemowo. Na przykład komputer z przypisanym adresem 10.0.0.1 może się łączyć z komputerem z adresem 10.0.0.4 i tak dalej. Więc tu mamy 4 komputery, każdy z nich ma swój adres IP, czyli adres warstwy trzeciej, i adres MAC, czyli adres fizyczny, czyli adres warstwy drugiej. Jeśli ktoś nie wie dokładnie, jak te komputery się ze sobą porozumiewają, to polecam poprzednie filmiki, między innymi czym jest OSI model w sieciach komputerowych, gdzie opowiadam o tych warstwach, I jak to działa, to wspomniana warstwa trzecia i druga. Tu się link wyświetla u góry teraz do tego filmiku. A drugi filmik to jak działa Layer 2 Switch, gdzie opowiadam, jak dokładnie działa to nasze urządzenie w środku, czyli Layer 2 Switch właśnie. Czyli przekaźnik działający w warstwie drugiej. I link wyświetla się nam u góry do tego filmiku właśnie teraz. Ten filmik jest to jakby następny krok, bo mówimy o VLANach, więc pozwólcie, że tak tylko na szybko przypomnę, że ten switch w środku nie wie, czym jest adres IP. Nie potrafi on odczytać informacji jak adres IP, który znajduje się w warstwie trzeciej. Jak już mówiłem w tym filmiku pod tytułem Jak działa Layer 2 Switch, komputer, żeby wysłać ten na przykład ping z komputera 10.0.0.1 wysyłamy ping do 10.0.0.4. Utworzy on tak zwaną ramkę, czyli informację zawierającą dane, gdzie dane to jest sam ten ping właśnie. Potem utworzy IP header, który będzie zawierał source i destination IP address, czyli 10.0.0.1 jako source, czyli skąd idziemy, i 10.0.0.4 jako destination, czyli dokąd zmierzamy. Plus potem doda jeszcze tak zwany Ethernet header, który będzie zawierał adresy fizyczne, czyli source AAA i destination DDD. I ten switch w środku będzie przerzucał te wszystkie informacje między komputerami w naszej sieci, w tej sieci lokalnej, używając tylko i wyłącznie adresów fizycznych. Tu w sieci lokalnej pracuje on tylko w warstwie drugiej i tworzy sobie taką tabelę zwaną MAC Address Table i zapisuje sobie w niej, który komputer podpięty jest do którego portu po prostu. Więc taka tabela wygląda mniej więcej tak. Trzyma więc informację, prawda, że MAC adres AAA jest podpięty do portu FA01, tak jak tu widzimy. Tu mamy MAC adres, tu mamy port FA01. MAC adres BBB jest tutaj, zastępcy, prawda? Jest podpięty do portu FA02 i tak dalej. CCC mamy tutaj, podpięty do tego portu i DDD podpięty do FA04. I to jest jego tabela, to jest właśnie MAC Address Table tak zwany. Może zamiast na obrazku, to zobaczmy, jak ta tabela wygląda w rzeczywistości, bo zrobiłem to w programie Packet Tracer jakby replikę tego, co mamy na obrazku, ale w symulowanych urządzeniach Cisco. A więc jak zrobimy ping z 10.0.0.1 do 0.0.4, to switch nie widzi tych adresów IP, widzi tylko adresy MAC, czyli informację, że idziemy z AAA do DDD. Ale nie będziemy więcej czasu nad tym spędzać, bo wiem, że się powtarzam, ale to wszystko już było we wcześniejszych filmikach omawiane, więc trochę bez sensu powtarzać wszystko jeszcze raz tutaj. A sama tabela adresu MAC wygląda tak.
Wiem, troszkę więcej literek tu jest niż 3 tylko, prawda? Jest 0, 0, 0, A, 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 A. Tak, MAC adres jest troszkę dłuższy, ale tak dla uproszczenia. Tylko 3 literki napisałem w poprzednim slajdzie. Ktoś się może jeszcze zastanowić, dlaczego nie ma CCC na przykład i co nam brakuje BBB. Otóż switch się tylko uczy tych adresów MAC w momencie, gdy mamy jakiś ruch między tymi komputerami. Także żeby nauczył się tych pozostałych adresów MAC, musimy zrobić pinga z pozostałych komputerów. Jak widzimy, teraz już zna wszystkie adresy MAC, czyli wszystkie 4 komputery są dla niego widoczne. I tak sobie wszystko ładnie, pięknie działa, tak jak omawialiśmy w poprzednich filmikach. Ale pewnego dnia, co jeśli powiesz, hej, ja jako prezes, ja nie chcę, żeby ktoś z działu sprzedaży miał dostęp do mojego komputera. Ja chcę, żeby mój komputer, jak i komputer mojego zastępcy, był w jednej sieci, a komputery działu sprzedaży w innej. No i tu właśnie jest świetny przykład, gdzie możemy użyć VLANów, żeby podzielić tą jedną fizyczną sieć, lokalną, na dwie podsieci wirtualne. Dlaczego nazwiemy je wirtualne? Dlatego, że fizycznie nie zamierzamy niczego zmieniać. Nie będziemy ani ciągnąć nowych kabli, ani kupować następnego osobnego switcha. Jedynie co zrobimy, to zmienimy ustawienia na switchu, tak, żeby podzielić tą jedną dotychczasową sieć fizyczną na dwie mniejsze. Do tego właśnie służą VLANy. A jak to zrobimy? No okej, spójrzmy na ten nasz switch i podzielmy go właśnie na te dwa VLANy, tak jak mówiłem. Musimy wiedzieć po pierwsze, do którego portu jest podpięty każdy komputer. I te porty, do których są podpięte komputery prezesów, czy tam zastępcy i prezesa, będą musiały być w innym VLAnie niż porty, do których podpięte są komputery działu sprzedaży. Raczej jasna sprawa, prawda? Więc może niech prezesi będą w VLAnie 10, a sprzedaż w VLAnie 20. Ok, przejdźmy więc do naszego programu Packet Tracer, gdzie skonfigurujemy to na tych właśnie urządzeniach. Więc port FA01 i FA02 należą do prezesa i do zastępcy, prawda? Więc żeby skonfigurować, wpisujemy conf t, interface FA01, to jest switch port mode access.
Switchport Mode Access, Switchport Access VLAN 10. Tutaj mamy informację Access VLAN does not exist, creating VLAN 10, czyli że ten VLAN nie istniał wcześniej na tym switchu, więc switch musi go najpierw skonfigurować. Skonfigurujemy więc następny interfejs FA02. I teraz interfejsy działu sprzedaży. Jak widzimy, dla VLAN 20 jest to samo, ta sama informacja, bo też go nie było wcześniej. My go dopiero tworzymy, to jest nowy VLAN, prawda? I dla portu FA04 to samo. Ok, to wszystko. VLANy skonfigurowane. Co nam to dało? Co się zmieniło? No, sprawdźmy. Z komputera 10.0.0.1 zróbmy ping do 10.0.0.2. No i działa pięknie tak, jak działało, prawda? A teraz z komputera 10.0.0.1 do 10.0.0.4. Coś tu nie działa, prawda? Przecież dopiero co nam to działało. Jeszcze raz na wykresie zerknijmy. Ten komputer tutaj wcześniej mógł wysłać pinga do tego, prawda? 10.0.0.1 do 10.0.0.4. Co więc się stało? Co tak naprawdę zrobiliśmy? W jaki sposób nasz switch podzielił tą jedną sieć fizyczną na dwie podsieci wirtualne? A więc cały ruch w naszej sieci lokalnej odbywa się tylko na podstawie tych adresów fizycznych, tak jak mówiliśmy. Jedynych adresów, które potrafi switch w ogóle odczytać. Zanim podzieliliśmy naszą sieć, to mogliśmy ten ping wysłać i dostawaliśmy odpowiedź od każdego z tych komputerów tak naprawdę, prawda? Bo 10.0.0.2 do 10.0.0.3 tak samo wysyłaliśmy, przecież i też działało. Dlaczego więc teraz nie możemy po podziale na VLANy? No spójrzmy właśnie, przyjrzyjmy się. Bo teraz każdy taki ping, który idzie z jednego komputera do drugiego, ma dodawaną jeszcze jedną informację. Do wszystkich tych informacji, które wcześniej już widzieliśmy, czyli nasze dane, ten nasz ping, plus IP header, czyli te adresy IP warstwy trzeciej, plus Ethernet header, czyli nasze adresy MAC, a więc adresy fizyczne w warstwie drugiej, dochodzi nam tu jeszcze jeden element, tak zwany VLAN tag.
Wiem, powiecie, ja pierdzielę coś jeszcze, <laughs> no ale okej, czym jest ten VLAN tag? A więc tu w Ethernet Header, czyli tej porcji, która zawiera adresy fizyczne, switch dodaje sobie jeszcze ten właśnie VLAN tag, czasem zwany jako dot1q tag. Więc odkąd podzieliliśmy nasz switch na mniejsze podsieci, to on nie tylko patrzy sobie na te adresy fizyczne, ale też do którego VLANu dana ramka należy. Czyli jeszcze raz, spójrzmy na to z perspektywy switcha. My jesteśmy tym switchem teraz. Wcześniej, przed podziałem na VLANy, gdy wszystkie komputery mogły się ze sobą komunikować, nasz switch miał zapisane pewne informacje z danymi dotyczącymi tych naszych komputerów, prawda? I ich adresów fizycznych. Jak pamiętamy, była to tabela adresów MAC i tutaj tak wyglądała. I to było wszystko, co nasz switch potrzebował, żeby te dane i te komputery mogły sobie te dane między sobą przerzucać, prawda? Teraz, jak podzieliliśmy naszą sieć lokalną na mniejsze podsieci wirtualne, nasz switch stworzył osobną tabelę dla każdego VLANu. Zerknijmy, jak to wygląda. Jak widzimy, doszła nam to pewna informacja, prawda? VLAN 10 i VLAN 20. Tylko te dwa MAC adresy należą do VLANu 10 i tylko te dwa MAC adresy należą do VLANu 20. Czyli ten komputer i ten komputer należą do VLANu 20 teraz, a PC numer 1 i PC numer 2 należą do VLANu 10. Więc teraz, jak komputer z adresem IP 10.0.0.1 wysyła ramkę, czyli te dane, do komputera 10.0.0.4, który teraz po podziale jest już w innym VLANie, to dla switcha informacja wygląda tak. Ta ramka, te dane idą z komputera najpierw do interfejsu FA001, FA01, przepraszam, znowu source MAC address AAA, destination DDD, tak jak to było przed podziałem. I switch szuka teraz portu, do którego należy adres fizyczny DDD, ale szuka tego portu tylko w tabeli numer 1, tylko w tabeli dla VLANu 10. Tylko i wyłącznie w tej tabeli i w żadnej innej. Oczywiście takiego portu tam nie znajduje, bo jak widzimy, w VLANie 10 mamy tylko adres AAA i BBB. MAC adres DDD należy do zupełnie innego VLANu, czyli do zupełnie innej podsieci. Co więc robi następnie? Następnie wysyła tą ramkę do wszystkich portów, które są w tym samym VLANie, czyli w naszym przypadku VLANie 10, z wyjątkiem portu, z którego tą ramkę otrzymał. Tu akurat w naszym przypadku będzie to oznaczało, że wysyła tą ramkę tylko przez port FA02, ale gdybyśmy mieli więcej komputerów w tym samym VLANie, to każdy z nich otrzymałby taką ramkę, gdzie destination jest dla adresu fizycznego DDD.
Nikt jednak, żaden z tych komputerów komputerowi AAA nie odpowie, bo w momencie otrzymania tej ramki każdy w VLANie 10 sprawdzi adres MAC, ten destination MAC address, ten adres fizyczny i powie: nie, to nie jest dla mnie, ja nie mam takiego adresu fizycznego jak DDD. I tą ramkę po prostu zignoruje. Switch wysyła tą ramkę, te dane do wszystkich tutaj komputerów, bo ma nadzieję znaleźć ten adres DDD w VLANie 10. Jest to jego taka ostateczna próba odnalezienia takiego komputera w sieci w VLANie 10, który może gdzieś tam sobie siedzi cicho, ale się nie odzywa. I takie wysyłanie ruchu do wszystkich komputerów w momencie, gdy w swojej tabeli dla danego VLANu nie może znaleźć adresu fizycznego, ma nawet swoją nazwę i nazywa się to Unknown Unicast, czyli ten moment, w którym on wysyła tą ramkę wszędzie, gdzie tylko może w danym VLAnie. No i jak nikt nie odpowie na taki ping, no bo nikt nie ma takiego adresu MAC jak DDD w VLAnie 10. Mamy tylko AAA i BBB, prawda? No to widzimy właśnie taki request timeout, jak wcześniej już widzieliśmy. Jest to wiadomość dla użytkownika, że my wysyłaliśmy ping, ale nikt nam na niego nie odpowiedział. Spróbujmy może jeszcze raz, tak dla zabawy. Prawda? Ping 10.0.0.4 nie działa. Daje nam request timed out, czyli że no nie uzyskujemy odpowiedzi od tego komputera. A sprawdźmy jeszcze raz 10.0.0.2. To działa pięknie. Jeszcze raz podsumując, spójrzmy na tabelę adresów MAC. Widzimy, mamy tylko dwa komputery, mamy tylko te dwa górne komputery. Są w VLANie 10 teraz i tylko te mogą ze sobą się komunikować. Te na dole z kolei też mogą się ze sobą komunikować, ale nie mogą z żadnym innym komputerem, tutaj komputerem ani prezesa, ani zastępcy. Ok, a więc jeszcze raz, czym jest VLAN więc? Można powiedzieć, że każdy VLAN, który utworzymy na switchu, to tak naprawdę jakby nowy, mały switch wewnątrz tego dużego switcha. Dlaczego tak mówię? Bo każdy port, który przypiszemy do danego VLANu, przestaje być widoczny dla wszystkich innych VLANów. I ten nasz ruch sieciowy, ten trafik może tylko dostawać się z urządzenia do innego urządzenia, które będzie w tym samym VLANie. I ten ruch będzie zupełnie odseparowany i będzie całkowicie niewidoczny dla innych VLANów, czyli tych innych małych switchy tutaj, które możemy mieć tutaj w tym dużym switchu. Jeszcze jakby ktoś się zastanawiał, czy jest jakaś maksymalna liczba takich małych wirtualnych switchy, czyli VLANów, które możemy utworzyć na jednym dużym switchu, to tak, ale limit to ponad 4000 VLANów, a więc bardzo, bardzo dużo. Okej, mam nadzieję, że coś tam komuś rozjaśniłem. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego filmiku lub pomysły na nowe filmiki, to proszę dać znać w komentarzach. Pozdrawiam, Marek.